It's hard to believe that a book as prophetic as the Bible says nothing about one of the greatest Christian nations that has ever existed, the United States of America.
Trudno byłoby uwierzyć w to, że księga tak profetyczna jak Biblia nie wspomina nic o jednym z największych chrześcijańskich narodów, jaki kiedykolwiek istniał, o Stanach Zjednoczonych Ameryki.
The fact of the matter is, the Bible does speak about the United States in the book of Revelation.
W rzeczy samej Biblia mówi nam o U S A i czytamy o nich w Księdze Objawienia.
America is going to play a critical role in the end times.
Ameryka odegra kluczową rolę w czasach końca.
The book of Revelation warns us that religious liberty will be restricted in this country and the mark of the beast will first be enforced in America.
Księga Objawienia ostrzega nas, że wolność religijna będzie w U S A ograniczona, a znamię bestii wymuszone będzie najpierw właśnie tam.
That's what I'm going to be talking about in this video.
I o tym będę mówił w tym odcinku.
But before I do that, I'd like to thank the Preparation Ministry for sponsoring this video.
Zanim jednak to uczynię, chciałbym podziękować serwisowi Preparation Ministry za zasponsorowanie tego odcinka.
The Preparation Ministry is an inspiring Christian YouTube channel dedicated to preaching the gospel and helping people prepare for Jesus' second coming.
To chrześcijański kanał YouTube, który pragnie nieść inspirację oraz przygotować chrześcijan na drugie przyjście Jezusa. Na kanale Preparation Ministry możesz znaleźć między innymi następujące materiały wideo.
Some of the videos you can watch on the Preparation Ministry's channel include What is the Mark of the Beast, The Tomorrow War on Sabbath Keepers, and The True Identity of Santa Exposed.
Czym jest znamię bestii? Wojna o jutro na temat czcicieli sabatu oraz prawdziwa tożsamość świętego Mikołaja.
Click on the card in the upper right-hand corner of the screen or the link in the video description to subscribe to the Preparation Ministry and check out some of their videos today.
Kliknij odnośnik po prawej górnej stronie ekranu lub link w opisie odcinka, aby zasubskrybować kanał Preparation Ministry i oglądać ich materiały już dziś. A teraz wracamy do tematu.
Now back to America in Prophecy. The United States of America is introduced in Revelation chapter thirteen, verse eleven, under the symbolism of the lamb-like beast.
Stany Zjednoczone przedstawione są w Księdze Objawienia trzynaście jedenaście pod postacią bestii podobnej do baranka.
It states, Then I saw another beast coming up out of the earth, and he had two horns like a lamb and spoke like a dragon.
Potem zobaczyłem inną bestię wychodzącą z ziemi, a miała dwa rogi podobne do baranka, ale mówiła jak smok.
I'm gonna talk about a few characteristics of the lamb-like beast and how they correspond to the United States of America.
Omówię teraz kilka cech bestii podobnej do baranka i to, w jaki sposób odnoszą się one do U S A. Po pierwsze, bestia bądź zwierzę w biblijnej symbolice oznacza polityczną siłę.
First of all, a beast in Bible prophecy symbolizes a political power. For example, Daniel chapter seven verse twenty-three says, The fourth beast shall be a fourth kingdom on earth.
Dla przykładu w Księdze Daniela siedem dwadzieścia trzy czytamy: Czwarta bestia oznacza czwarte królestwo na ziemi.
In addition to being a political power, the lamb-like beast is described as coming up out of the earth.
Oprócz tego, że bestia podobna do baranka jest polityczną siłą, dodatkowo opisana jest jako wychodząca z ziemi.
Earth is the opposite of water, and water in Bible prophecy symbolizes a multitude of people.
Ziemia jest przeciwieństwem wody, a ta w biblijnej symbolice oznacza tłum ludzi.
Revelation chapter seventeen verse fifteen tells us, The waters which you saw, where the harlot sits, are peoples, multitudes, nations, and tongues.
W Księdze Objawienia siedemnaście piętnaście czytamy: Wody, które widziałeś, nad którymi siedzi nierządnica, to ludy, tłumy, narody i języki.
So the lamb-like beast coming up out of the earth symbolizes this political power coming into existence in an area which is relatively unpopulated.
Zatem bestia podobna do baranka i wychodząca z ziemi symbolizuje tę polityczną siłę, która powstała na terenie stosunkowo niezaludnionym. Fakt, że bestia ta opisana jest jako podobna do baranka, oznacza, że posiada pewne chrześcijańskie cechy.
And the fact that this beast is described as lamb-like means it has some Christian qualities. The lamb is a symbol of Jesus.
Baranek jest symbolem Jezusa. W Ewangelii Jana jeden dwadzieścia dziewięć czytamy: A nazajutrz Jan zobaczył Jezusa przychodzącego do niego i powiedział: Oto baranek Boży, który gładzi grzech świata.
John chapter one verse twenty-nine says, The next day John saw Jesus coming toward him and said, Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world. In addition, Gives us an idea about the timing in which the lamb-like beast appears on the scene.
Dodatkowo Księga Objawienia daje nam pojęcie o tym, kiedy ta bestia ma się pojawić.
This happens around the same time the leopard-like beast receives a deadly wound and is taken into captivity.
Stało się to w podobnym czasie, gdy bestii podobnej do pantery zadano śmiertelny cios oraz wzięto ją w niewolę. Jest o tym wspomniane zaraz przed opisem bestii podobnej do baranka, o czym czytamy w trzynastym rozdziale Księgi Objawienia.
That's mentioned right before the introduction of the lamb-like beast in Revelation chapter thirteen. And that happened in seventeen ninety-eight, when General Berthier took Pope Pius the sixth captive, and then he died in captivity one year later.
Doszło do tego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy to papież Pius szósty został pojmany przez generała Berthier i rok później zmarł w niewoli.
Let's recap. The lamb-like beast is a political power that comes into existence in a relatively unpopulated area around the time of seventeen ninety-eight, and it has some Christian qualities.
Podsumowując, bestia podobna do baranka jest polityczną siłą, która powstała na stosunkowo słabo zaludnionym obszarze w okolicach tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku oraz posiada pewne chrześcijańskie cechy.
No other entity fits this description as well as the United States of America.
Żaden inny podmiot nie pasuje do tego opisu bardziej niż Stany Zjednoczone Ameryki.
The United States of America is a political power.
U S A jako państwo jest polityczną potęgą i powstało w okolicach tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego ósmego roku.
It's a country, and it came into existence around seventeen ninety-eight. On July the fourth, seventeen seventy-six, the Declaration of Independence was issued, declaring America's independence from Great Britain.
czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku podpisana została Deklaracja Niepodległości, która dawała Stanom niezależność od Wielkiej Brytanii.
And then the American Revolutionary War was fought until seventeen eighty-three, which secured that independence.
Toczyła się wtedy wojna o niepodległość Stanów Zjednoczonych i trwała do tysiąc siedemset osiemdziesiątego trzeciego roku.
And the United States came into existence in a relatively unpopulated area.
Terytorium Stanów Zjednoczonych faktycznie nie było gęsto zaludnione.
Before Christopher Columbus discovered America in fourteen ninety-two, North America was inhabited by only a couple of million Native Americans.
Zanim w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku Krzysztof Kolumb odkrył Amerykę, była ona zamieszkiwana głównie przez kilka milionów Indian.
In nineteen ninety-two, geographer William Devon estimated that only three point eight million Native Americans lived in the United States and Canada.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku geograf William Devon oszacował, że kontynent północnej Ameryki zamieszkiwało wówczas zaledwie około trzy przecinek osiem miliona rdzennych Amerykanów.
An online post entitled People of North America by Britannica dot com states, in global terms, North America long remained a relatively empty and economically undeveloped land until about fifteen hundred C E.
W artykule serwisu Britannica kropka com zatytułowanym Ludy Północnej Ameryki czytamy: W ujęciu globalnym Ameryka Północna długo pozostawała względnie pustym i ekonomicznie nierozwiniętym terenem aż do okolic roku tysiąc pięćsetnego.
Europe, in comparison, had a population of around sixty million people, and that's excluding Russia and the Ottoman Empire.
Dla porównania Europę w tamtym czasie zamieszkiwało około sześćdziesiąt milionów ludzi i to nie licząc Rosji oraz Imperium Ottomańskiego.
So compared to the rest of the civilized world, fifteenth century North America was a sparsely populated wilderness.
Zatem w porównaniu do reszty cywilizowanego świata, piętnastowieczna Ameryka była słabo zaludnionym pustkowiem.
Remember how the lamb-like beast had two horns?
Pamiętasz, że bestia podobna do baranka miała dwa rogi?
The lamb-like horns indicate youth, innocence, and gentleness, fitly representing the character of the United States during its inception.
Symbolizują one młody wiek, niewinność i łagodność, dokładnie pasując do charakteru U S A w czasie ich powstawania.
Also, the United States started out as a Christian nation with a republic government based on Protestant principles.
Dodatkowo Stany Zjednoczone zaczynały jako chrześcijański naród z republikańskim rządem opartym na protestanckich zasadach.
A republic is a form of government in which supreme power is held by the people and their elected representatives, and a president instead of a king is elected to rule.
Republika to rodzaj rządu, w którym najwyższą władzę dzierży lud oraz wybrani przez niego reprezentanci. Zamiast króla wybierany jest prezydent.
This discourages despotism and encourages fairness, freedom, and prosperity.
Ma to zapobiegać despotyzmowi i promować sprawiedliwość, wolność i dobrobyt.
Protestantism rejects the authority of the Pope and endorses the separation of church and state, based on scriptures such as Mark chapter twelve, verse seventeen, where Jesus said, "Render to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's."
Protestantyzm odrzuca zwierzchnictwo papieża i dąży do rozdziału Kościoła od państwa, bazując na fragmentach Ewangelii takich jak Ewangelia Marka dwanaście siedemnaście, gdzie czytamy słowa Jezusa: Oddawajcie więc cesarzowi to, co należy do cesarza, a co należy do Boga, Bogu.
The separation of church And state is essential for religious liberty.
Rozdział Kościoła od państwa jest kluczowy dla wolności religijnej.
When church and state unite, as it did in medieval Europe, one religion is favored by the government while all other religions are oppressed.
Kiedy Kościół jednoczy się z państwem, jak miało to miejsce w średniowiecznej Europie, jedna religia jest faworyzowana przez rząd, podczas gdy pozostałe są prześladowane.
The founding fathers of the United States recognized that, and that's why they wrote the First Amendment of the Constitution, which states, Congress shall make no law respecting an establishment of religion or prohibiting the free exercise thereof.
Ojcowie założyciele Stanów Zjednoczonych dostrzegali to i dlatego wprowadzili pierwszą poprawkę do Konstytucji, która brzmi: Kongres nie ustanowi ustaw wprowadzających religię lub zabraniających swobodnego wykonywania praktyk religijnych. Wolność religijna jest gwarantowana Konstytucją, jednakże zgodnie z biblijnym proroctwem w przyszłości ma się to zmienić.
Religious liberty is guaranteed by the Constitution, but according to Bible prophecy, that will change in the future. Revelation chapter thirteen verse eleven says the lamb-like beast will ultimately speak as a dragon.
W Księdze Objawienia trzynaście jedenaście czytamy, że bestia podobna do baranka zacznie przemawiać jak smok.
A nation speaks through its laws or legislative body, and the dragon is a symbol of Satan.
Naród przemawia poprzez swoje prawa lub ciało ustawodawcze, a smok jest symbolem szatana. W Księdze Objawienia dwanaście dziewięć czytamy: I zrzucony został wielki smok, wąż starodawny, zwany diabłem i szatanem, zwodzący cały świat.
Revelation chapter twelve verse nine says, So the great dragon was cast out, that serpent of old, called the devil and Satan, who deceives the whole world.
Został zrzucony na ziemię, z nim też zrzuceni zostali jego aniołowie.
He was cast to the earth, and his angels were cast out with him. So the lamb-like beast speaking like a dragon represents Protestant America repudiating its Christian values to persecute those who want to remain faithful to God.
Zatem bestia podobna do baranka i mówiąca jak smok symbolizuje protestancką Amerykę odrzucającą swe chrześcijańskie wartości, by prześladować tych, którzy pragną być posłuszni Bogu.
The Constitution will be amended and laws will be passed mandating false worship.
Konstytucja zostanie zmieniona, a prawa zaczną wymuszać fałszywy kult. I to właśnie jest znamię bestii.
This is the mark of the beast. The mark of the beast is over worship.
Chodzi tu o sprawy kultu.
Revelation chapter fourteen verses nine through ten puts it this way.
W Księdze Objawienia czternaście dziewięć po dziesięć czytamy: Jeśli ktoś odda pokłon bestii i jej wizerunkowi i przyjmie znamię na czoło lub na rękę, ten również będzie pił z wina zapalczywości Boga, nierozcieńczonego, nalanego do kielicha jego gniewu.
If anyone worships the beast and his image and receives his mark on his forehead or on his hand, he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength into the cup of his indignation. Notice those who worship the beast receive his mark on their forehead or hand.
Zauważ, że chodzi o tych, którzy oddają pokłon bestii. Oni przyjmują jej znamię na swe czoło lub rękę.
I know some of you may be thinking, that's impossible, but amendments to the Constitution for religious reasons have already been proposed by politicians in the past.
Może ktoś pomyśli, że to niemożliwe, jednakże poprawki do konstytucji związane z kwestiami religijnymi były już w przeszłości proponowane przez polityków.
In two thousand eight, at a speech in Michigan, presidential candidate Mike Huckabee advocated amending the Constitution to reflect God's standards.
W dwa tysiące ósmym roku podczas przemowy w Michigan kandydat na prezydenta Mike Huckabee zasugerował zmianę w konstytucji, by odzwierciedlać w niej Boże standardy. Niektórzy z moich rywali nie chcą zmian w konstytucji, ale wierzę w to, że o wiele łatwiej byłoby zmienić konstytucję, niż zmienić słowo żywego Boga i dlatego właśnie to powinniśmy zrobić, aby konstytucja odzwierciedlała Boże standardy, a nie Boże standardy odzwierciedlały jakieś współczesne poglądy o tym, jak powinniśmy traktować się nawzajem i nasze rodziny.
In addition, in two thousand seventeen, President Donald Trump signed an executive order to prevent the enforcement of the Johnson Amendment.
Dodatkowo w dwa tysiące siedemnastym roku ówczesny prezydent Donald Trump podpisał dekret zapobiegający wprowadzeniu poprawki Johnsona. Miała ona na celu niedopuszczenie do procederu, w którym organizacje religijne podczas swych zgromadzeń popierają lub dyskredytują danych polityków.
The purpose of the Johnson Amendment is to keep religious organizations from using their platforms to oppose or endorse political candidates. If religious organizations do so, they would lose their tax-exempt status.
Jeśli któraś z denominacji by się jednak tego dopuściła, wówczas straciłaby status wolnej od opodatkowania.
In President Trump's executive Order, he ordered the I R S not to enforce the Johnson Amendment.
Podpisany przez prezydenta Trumpa dekret zakazywał urzędowi skarbowemu egzekwowania poprawki Johnsona.
This blurs the lines between separation of church and state because it allows churches to get involved in political affairs, and politicians would then make promises to suit the religious majority to get their endorsement.
Rozmywa to granicę pomiędzy rozdziałem Kościoła i państwa, ponieważ pozwala kościołom angażować się w polityczne sprawy, a politycy, mówiąc o swoich obietnicach, mogą starać się zyskać poparcie większości religijnych.
Therefore, if the churches of America demanded an amendment to the Constitution mandating worship, some politicians may oblige them in order to secure their vote.
Dlatego jeśli kościoły w Ameryce domagałyby się poprawki w konstytucji zmuszającej do spraw kultu, to niektórzy politycy mogliby chcieć je poprzeć, aby zapewnić sobie głosy.
Make no mistake about it, religious support is important in the political arena.
Nie możemy się oszukiwać. Poparcie religijne jest ważne dla politycznej sceny.
The religious right helped former President Donald Trump get into office.
Prawo religijne pomogło byłemu prezydentowi Donaldowi Trumpowi w zdobyciu stanowiska.
An online post entitled, How Evangelicals Helped Donald Trump Win by Time dot com states, Evangelicals comprised a record twenty-six percent of the electorate on Tuesday, and more than eighty percent of white born-again voters voted for Trump.
W artykule serwisu time kropka com zatytułowanym W jaki sposób ewangelicy pomogli wygrać Donaldowi Trumpowi czytamy: Ewangelicy stanowili we wtorek rekordową dwudziestosześcioprocentową grupę poparcia, a ponad osiemdziesiąt procent białych nowonarodzonych wyborców oddało głos na Trumpa.
Speaking of the lamb-like beast, Revelation chapter thirteen verse twelve says, And he exercises all the authority of the first beast in his presence, and causes the earth and those who dwell in it to worship the first beast whose deadly wound was healed.
W Księdze Objawienia trzynaście dwanaście czytamy na temat bestii podobnej do baranka. I całą władzę pierwszej bestii sprawuje na jej oczach i sprawia, że ziemia i jej mieszkańcy oddają pokłon pierwszej bestii, której śmiertelna rana została wyleczona.
The first beast, which is the leopard-like beast mentioned earlier in the chapter, is the papacy.
Pierwsza z bestii, czyli ta podobna do pantery, o której czytamy wcześniej w tym rozdziale, to papiestwo.
And the authority that the papacy had was civil and religious authority because it used the state in order to enforce its dogmas.
A władza, którą miało papiestwo, była religijno-polityczna, ponieważ do realizacji swych dogmatów używało aparatu państwa.
Therefore, Protestant America and the papacy will unite and use the civil power of the United States to enforce false worship upon Americans.
Dlatego też protestancka Ameryka oraz papiestwo zjednoczą się i użyją państwowej władzy Stanów Zjednoczonych, by wymusić na swych obywatelach fałszywy kult.
Unity between Protestants and Catholics is nothing new.
Jedność wśród protestantów i katolików to nic nowego.
As a matter of fact, it's been in progress for decades.
Tak naprawdę rozwijała się ona przez dziesięciolecia.
One of the ways this is happening is through the ecumenical movement.
Jedną z dróg, którą do tego dochodzi, jest ruch ekumeniczny.
The aim of the ecumenical movement is worldwide Christian unity or cooperation.
Celem tego ruchu jest światowa jedność lub współpraca chrześcijan.
Hundreds of churches across the world participate in the ecumenical movement, and the Roman Catholic Church endorses it.
Uczestniczy w tym setki kościołów na całej ziemi, mając poparcie Kościoła rzymskokatolickiego.
The ecumenical movement compromises doctrine for the sake of unity.
Ruch ekumeniczny poświęca doktrynę na rzecz jedności.
The ecumenical movement led to the signing of a document in nineteen ninety-four called Evangelicals and Catholics Together, which is a declaration of the unity of the two faiths, emphasizing their common faith and mission.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku podpisany został dokument o nazwie Ewangelicy i Katolicy Razem, który jest deklaracją pomiędzy tymi dwoma nurtami i podkreśla ich wspólną wiarę oraz misję.
It was signed by a number of prominent evangelicals and Catholic scholars.
Podpisany został przez wielu wpływowych ewangelickich i katolickich uczonych.
Then, in nineteen ninety-nine, the Lutheran Church and the Catholic Church signed a document called the Joint Declaration on the Doctrine of Justification, stating that the churches now share a common understanding of justification by God's grace through faith in Jesus Christ.
Po tym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku kościoły luterański oraz katolicki podpisały dokument o nazwie Wspólna Deklaracja w sprawie nauki o usprawiedliwieniu, w którym zawarte jest stwierdzenie, że obydwa kościoły podzielają te samo przekonanie o usprawiedliwieniu z Bożej łaski przez wiarę w Jezusa Chrystusa.
The
Miało to rozwiązać konflikt zbawienia z wiary, pomimo tego, że Kościół katolicki wciąż naucza, że nie można być zbawionym bez przyjmowania sakramentów. Kolejny akt zacieśniania jedności pomiędzy protestantami i katolikami miał miejsce w dwa tysiące czternastym roku, kiedy to charyzmatyczny lider Kenneth Copeland wraz z anglikańskim biskupem Tonym Palmerem przeprowadzili wideorozmowę z papieżem Franciszkiem w sprawie jedności. Zadeklarowali wówczas koniec protestanckiej reformacji.
The joint declaration
Wspólna deklaracja w sprawie nauki o usprawiedliwieniu
on the doctrine of justification, or being born again,
lub byciu nowonarodzonym w łasce Bożej jest dokumentem stworzonym i zaakceptowanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku przez Katolicką Papieską Radę w celu promowania chrześcijańskiej jedności oraz Międzynarodową Radę Luterańską
is a document created and agreed to by the Catholic Church's Pontifical Council for Promoting Christian Unity and the Lutheran World Federation in nineteen ninety-nine. As a result of extensive ecumenical dialogue, it states that the churches now share a common understanding of our justification by God's grace through faith in Christ.
jako rezultat wzrastającego ekumenicznego dialogu. Stwierdza on, że od teraz obydwa kościoły podzielają to samo zrozumienie usprawiedliwienia na podstawie Bożej łaski przez wiarę w Chrystusa.
To the parties involved, this essentially resolves the conflict over the nature of justification, which was at the root of the Protestant Reformation.
Zaangażowane strony stwierdzają, że porozumienie rozwiązuje spór o kwestię usprawiedliwienia, która to była korzeniem protestanckiej reformacji.
The protest is over.
Protest jest zakończony.
Brothers and sisters, Luther's protest is over.
Bracia i siostry, protest Lutra jest zakończony, a wasz?
Is yours. So the protest has been over for fifteen years.
Zatem nie ma go już od ponad piętnastu lat.
And I get a bit cheeky here because I challenge my Protestant pastor friends.
Będę tu nieco bezczelny i postawię moim protestanckim przyjaciołom pastorom pytanie.
If there is no more protest, how can there be a Protestant?
Jeżeli protest się już zakończył, to jak może jeszcze istnieć Kościół protestancki? Może teraz znowu wszyscy jesteśmy katolikami?
Maybe now we're all Catholics again.
Not only will apostate Protestants and Catholics unite to enforce the mark of the beast in the United States, this will eventually go global.
Jednak aby wymusić znamię bestii, z katolikami będą się łączyć nie tylko odstępczy protestanci w U S A. W końcu dołączy również reszta świata.
Verse twelve says the earth and all who dwell in it will be affected, and they will ultimately be forced to worship the first beast.
Werset dwunasty mówi o tym, że dotyczyć to będzie całego globu i wszystkich, którzy go zamieszkują, a ostatecznie zostaną zmuszeni do oddawania czci pierwszej bestii.
You may be asking, how will apostate Protestant America be able to force the world into false worship?
Ale może zapytacie, w jaki sposób odstępczy protestantyzm będzie w stanie zmusić cały świat do fałszywego kultu?
Revelation chapter thirteen, verse seventeen says it will be through restricting buying and selling, stating, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name.
W Księdze Objawienia trzynaście siedemnaście czytamy, że dojdzie do tego za sprawą zakazu kupowania i sprzedawania. I aby nikt nie mógł kupić ani sprzedać, tylko ten, kto ma znamię, imię bestii lub liczbę jej imienia.
One of the ways this may be implemented on a global scale is through economic sanctions.
Jedną z dróg, którą może zostać to wprowadzone na światową skalę, są sankcje ekonomiczne.
Economic sanctions may include various forms of trade barriers, tariffs, and restrictions on financial Some examples of countries with economic sanctions by the United States today include Cuba, Iran, Lebanon, and Syria.
Mogą one przyjąć różne formy ograniczeń handlowych czy obostrzeń transakcji finansowych. Przykładami takich państw, na które U S A już dziś nakłada restrykcje, są Kuba, Iran, Lebanon czy Syria.
And economic sanctions can have a very negative impact on the economy of a country.
Tego typu restrykcje mogą mieć bardzo negatywny wpływ na gospodarkę danego kraju.
According to an online post by Reuters dot com, the U S trade embargo has cost Cuba one hundred thirty billion dollars over nearly six decades.
W artykule serwisu Reuters kropka com czytamy, że embargo nałożone przez U S A kosztowało Kubę przez prawie sześć dekad ponad sto trzydzieści miliardów dolarów.
And in terms of forcing residents of the United States and other countries to comply with the mark of the beast on more of a local level, it seems this is likely to happen following the adoption of a cashless society.
A jeśli chodzi o wymuszanie przyjmowania znamienia bestii w U S A czy w innych krajach na bardziej lokalnym poziomie, to przygotowuje się już nas do tego przez wprowadzenie systemu bezgotówkowego, ponieważ jeśli społeczeństwa pozostaną bez gotówki, to kupowanie i sprzedawanie będzie łatwiejsze do kontrolowania.
Because if the civilized world becomes cashless, buying and selling will be easier to control. And a global cashless society may be coming sooner than we think.
A takie globalne bezgotówkowe społeczeństwo może nastać wcześniej niż ci się wydaje.
We could thank the pandemic for that.
Może się temu przysłużyć sytuacja pandemiczna.
An online post entitled, The Pandemic is Fast Forwarding Us to a Cashless Society and Making Life Harder for the Unbanked by Forbes dot com states, many businesses have gone cashless in order to simplify their COVID-era operations and reduce risk to employees, even though the risk of transmitting the virus through cash is believed to be low.
W artykule serwisu Forbes kropka com zatytułowanym Pandemia przybliża nas do społeczeństwa bezgotówkowego i czyni życie trudniejszym dla nieubankowionych, czytamy: Wiele biznesów przeszło na system bezgotówkowy po to, by ułatwić sobie funkcjonowanie w czasach kowida i zminimalizować ryzyko dla swoich pracowników, nawet pomimo, iż możliwość transmisji wirusa poprzez banknoty jest niewielka.
Many experts believe that COVID nineteen has accelerated a trend that was already underway, a shift to a cashless society.
Wielu ekspertów uważa, że COVID dziewiętnaście przyspieszył trend, który już i tak się rozpoczął, zmianę w społeczeństwo bezgotówkowe.
Not to mention, there are already several countries that are nearly cashless right now, including Canada, China, Sweden, and the United Kingdom, to name a few.
Nie wspominając o tym, że już obecnie istnieje kilka państw, które funkcjonują niemal bezgotówkowo. Są to Kanada, Chiny, Szwecja czy Anglia.
Revelation chapter thirteen, verse thirteen says, He performs great signs, so that he even makes fire come down from heaven on the earth in the sight of man.
W Księdze Objawienia trzynaście trzynaście czytamy: I czyni wielkie cuda, sprawiając, że nawet ogień zstępuje z nieba na ziemię na oczach ludzi.
This reveals that one of the ways that people will be deceived into receiving the mark of the beast is through false miracles.
Zatem jednym ze sposobów, przez który ludzie zostaną zwiedzeni do przyjęcia znamienia bestii, będą fałszywe cuda.
Not all miracles come from God.
Nie wszystkie cuda pochodzą od Boga. Szatan również posiada zdolność czynienia cudów.
Satan has the ability to perform miracles as well. For example, when Moses and Aaron came before Pharaoh to request the freedom of the Israelites in Exodus chapter seven, Aaron threw his rod down before Pharaoh and it became a serpent.
Przykładowo, kiedy Mojżesz wraz z Aaronem przybyli przed oblicze Faraona, by prosić o uwolnienie ludu Izraela, o czym czytamy w Księdze Wyjścia i rozdziale siódmym, Aaron rzucił laskę na podłoże i ta zmieniła się w węża.
But then Pharaoh called his sorcerers and magicians, and they did the same thing with their rods.
Faraon wezwał jednak swoich magów i ci uczynili to samo ze swoimi laskami. Biblia ostrzega nas, że przed powrotem Jezusa pojawią się również fałszywi prorocy i fałszywe cuda.
Not to mention, the Bible warns of false prophets and miracles before the return of Christ.
W Ewangelii Mateusza dwadzieścia cztery dwadzieścia cztery czytamy słowa Jezusa.
Jesus said in Matthew chapter twenty-four, verse twenty-four, For false Christs and false prophets will rise and show great signs and wonders to deceive, if possible, even the elect.
Powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i będą czynić wielkie znaki i cuda, żeby zwieść, o ile można, nawet wybranych.
And fire coming down from heaven is a sign that God approves of the one calling down the fire.
Ogień spadający z nieba jest znakiem, że Bóg przyjmuje modlitwę proszącego o taki cud.
For instance, in First Kings chapter eighteen, the prophet Elijah had a standoff with the prophets of Baal on Mount Carmel, where the false prophets and Elijah built an altar and placed a sacrifice on it and called on their gods to consume it with fire.
Dla przykładu w osiemnastym rozdziale pierwszej Księgi Królewskiej czytamy o tym, jak prorok Eliasz stawił czoło prorokom Baala na górze Karmel, kiedy wspólnie zbudowali ołtarz, umieścili na nim ofiarę i wzywali swoich bogów, aby zesłali ogień, by ją strawił.
The prophets of Baal labored all day without success.
Prorocy Baala odprawiali bezskutecznie swe obrzędy przez cały dzień, podczas gdy po prostej modlitwie Eliasza ogień zstąpił z nieba i strawił jego ofiarę.
And then after Elijah offered a simple prayer, fire roared down from heaven and consumed his sacrifice.
Immediately after the fire of God fell from heaven was a revival in Israel.
Momentalnie po tym, jak ogień spadł z nieba, w Izraelu doszło do przebudzenia wiary.
First Kings chapter eighteen verse thirty-nine says, Now when all the people saw it, they fell on their faces, and they said, The Lord, He is God.
W pierwszej Księdze Królewskiej osiemnaście trzydzieści dziewięć czytamy: Kiedy cały lud to zobaczył, wszyscy upadli na twarz i mówili: Pan jest Bogiem, Pan jest Bogiem.
The Lord, He is God.
Szatan spróbuje podrobić ten cud, aby wzniecić fałszywe przebudzenie wiary i zwieść ludzi, aby przyjęli znamię bestii.
Satan is going to counterfeit this miracle to bring about a false revival and deceive people into receiving the mark of the beast.
A przy okazji, bestia z dwoma rogami to nie jedyny w Księdze Objawienia symbol odstępczej protestanckiej Ameryki.
By the way, the two-horned beast is not the only symbol of apostate Protestant America in the book of Revelation. The false prophet is another symbol as well.
Fałszywy prorok jest bowiem kolejnym symbolem.
For example, Revelation chapter nineteen verse twenty says, Then the beast was captured, and with him the false prophet, who worked signs in his presence, by which he deceived those who received the mark of the beast and those who worshipped his image.
Dla przykładu w Księdze Objawienia dziewiętnaście dwadzieścia czytamy: I schwytana została bestia, a z nią fałszywy prorok, który czynił przed nią cuda, jakimi zwiódł tych, którzy przyjęli znamię bestii i oddawali pokłon jej wizerunkowi.
These two were cast alive into the lake of fire burning with brimstone.
Oboje zostali żywcem wrzuceni do jeziora ognia płonącego siarką.
Notice the two-horned beast works signs and calls down fire from heaven to deceive people into receiving the mark of the beast.
Zauważ, że bestia z dwoma rogami czyni cuda i spuszcza z nieba ogień, by zwieść ludzi tak, aby przyjęli znamię bestii.
And the false prophet works signs for the same purpose.
Fałszywy prorok również to czyni w tym samym celu.
That's because these are one and the same power.
To dlatego, że obydwoje stanowią tę samą siłę.
And the reason why apostate Protestant America is called the false prophet is because apostate Protestantism is full of false prophecy.
Powodem, dla którego odstępcza protestancka Ameryka jest nazwana fałszywym prorokiem, jest to, że upadły protestantyzm pełen jest fałszywych proroctw.
I mean, what does a false prophet do?
Co robi fałszywy prorok?
He proclaims false prophecies.
Głosi fałszywe proroctwa.
And we see that in a majority of Protestant churches today, especially evangelical and charismatic churches.
I to właśnie widzimy dziś w większości protestanckich kościołów, zwłaszcza w ewangelickich i charyzmatycznych.
Some of these false prophecies include the pre-trib rapture, a seven-year tribulation, an antichrist which is yet to come, Christ reigning for a millennium on earth, and more.
Niektóre z tych proroctw mówią o pochwyceniu przed uciskiem, siedmioletnich udrękach, antychryście, który jeszcze się nie objawił, Chrystusie panującym na ziemi podczas milenium i tak dalej. W Księdze Objawienia trzynaście czternaście czytamy: I zwodzi mieszkańców ziemi przez cuda, które jej pozwolono czynić przed bestią, mówiąc mieszkańcom ziemi, aby sporządzili wizerunek bestii, która miała ranę od miecza, ale ożyła.
Revelation chapter thirteen verse fourteen says, And he deceives those who dwell on the earth by those signs which he was granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image to the beast who was wounded by the sword and lived. An image is a likeness or a copy of something.
Wizerunek to coś podobnego lub kopia czegoś. Dla przykładu w Księdze Rodzaju jeden dwadzieścia siedem czytamy: Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boga go stworzył.
For example, Genesis chapter one verse twenty-seven says, So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them.
Stworzył ich mężczyzną i kobietą.
This means that we resemble God.
Oznacza to, że przypominamy Boga. Między innymi dlatego szatan tak bardzo nas nienawidzi, bo gdy na nas patrzy, to przypomina mu to o Bogu.
Incidentally, that's probably one of the reasons Satan hates us so much, because when he looks at us, we remind him of God. So when the Bible tells us apostate Protestant America will make an image to the beast, that means that it will unite church and state.
Zatem gdy Biblia mówi nam, że upadły protestantyzm w Ameryce sporządzi wizerunek bestii, to oznacza, że dokona się zjednoczenie Kościoła z państwem.
Because the beast that it's going to make an image of is the first beast of Revelation chapter thirteen, which is the papacy.
Stanie się tak dlatego, że bestia, której wizerunek zostanie sporządzony, jest pierwszą bestią z trzynastego rozdziału Księgi Objawienia i symbolizuje papiestwo, a było ono siłą kościelno-polityczną.
And the papacy was a church and state power. Revelation chapter thirteen verse fifteen says, he was granted power to give breath to the image of the beast, that the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed.
W Księdze Objawienia trzynaście piętnaście czytamy: I pozwolono jej tchnąć ducha w wizerunek bestii, tak żeby przemówił wizerunek bestii i sprawił, że ci, którzy nie oddali pokłonu wizerunkowi bestii, zostali zabici. To koresponduje z wersetami, które już przeczytałem wcześniej.
This is along the lines of what I said before. Nations speak through their laws.
Naród przemawia przez swoje prawa.
So after a church and state union is established in the United States, laws will be passed restricting religious liberty and mandating worship.
Zatem po tym, gdy w U S A nastąpi już połączenie kościoła i państwa, wydane zostaną prawa ograniczające wolności religijne, a także wymuszające oddawanie czci.
It's coming. Even in recent history, there have been people in power that have proposed laws mandating worship.
Ten czas nadchodzi. Nawet w historii współczesnej były osoby u władzy, które proponowały wprowadzenie praw wymuszających oddawanie czci.
Back in two thousand fifteen, Senator Sylvia Allen of Arizona proposed this very thing.
W dwa tysiące piętnastym roku senator Arizony Sylvia Allen wniosła dokładnie o takie prawo.
And how we get back to a moral rebirth in this country, I don't know, since we are slowly eroding religion at every opportunity that we have.
Więc w jaki sposób mielibyśmy doprowadzić do moralnego odrodzenia tego kraju, nie wiem, ponieważ przy każdej nadarzającej się okazji powoli wyrzucamy religię. Być może zatem powinniśmy zastanowić się nad prawem obligującym każdego obywatela Ameryki, aby w niedzielę uczęszczał do wybranego przez siebie kościoła.
Probably we should be debating a bill requiring every American to attend a church of their choice on Sunday.
Also, Revelation chapter thirteen talks about two stages of the mark of the beast.
Także rozdział trzynasty Księgi Objawienia mówi o dwóch etapach wprowadzania znamienia bestii.
First, people will be prohibited from buying and selling who refuse the mark of the beast, but apparently some will resist.
W pierwszym ludzie sprzeciwiający się przyjęciu znamienia bestii zostaną pozbawieni możliwości kupowania i sprzedawania.
So then, a universal death decree will be issued against them.
Najprawdopodobniej część z nich zaprotestuje, zatem zostaniemy postawieni przed wyborem albo niemożności kupowania czy sprzedawania, po czym śmierci, gdy odrzucimy znamię bestii, lub też jeśli je przyjmiemy, to będziemy mogli kupować i sprzedawać.
So we will be faced with the ultimatum of not being able to buy and sell, and then death if we reject the mark of the beast, or if we accept the mark of the beast, we will be able to buy and sell. Accepting the mark of the beast is going to seem like the obvious option to choose for most of the world, but it's going to be a fatal decision, because those who accept the mark of the beast will have the seven last plagues poured out on them, and then they will be eternally lost.
Przyjęcie znamienia bestii będzie, jak się można spodziewać, drogą, którą wybierze większość świata. Jednakże będzie to decyzja zgubna w skutkach, dlatego że na tych, którzy je przyjmą, zostanie wylane siedem ostatnich plag, po czym zostaną na zawsze straceni.
For example, speaking of the first plague, Revelation chapter sixteen verse two says, So the first went and poured out his bowl upon the earth, and a foul and loathsome sore came upon the men who had the mark of the beast and those who worshipped his image.
Dla przykładu w Księdze Objawienia szesnaście dwa czytamy o pierwszej pladze. I poszedł pierwszy i wylał swoją czaszę na ziemię. I pojawiły się bolesne i złośliwe wrzody na ludziach, którzy mieli znamię bestii, i na tych, którzy oddali pokłon jej wizerunkowi.
Revelation chapter fourteen calls the seven last plagues the wine of the wrath of God, and adds that those who receive the mark of the beast will be thrown into hellfire.
Czternasty rozdział nazywa siedem ostatnich plag winem zapalczywości Bożej i dodaje, że ci, którzy przyjmą znamię bestii, będą wrzuceni w ogień piekielny.
Verses nine through ten read, If anyone worships the beast and his image and receives his mark on his forehead or on his hand, he himself shall also drink of the wine of the wrath of God, which is poured out full strength into the cup of his indignation.
W wersetach dziewiątym i dziesiątym czytamy: Jeśli ktoś odda pokłon bestii i jej wizerunkowi i przyjmie znamię na czoło lub na rękę, ten również będzie pił z wina zapalczywości Boga nierozcieńczonego, nalanego do kielicha jego gniewu.
He shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb.
I będzie męczony w ogniu i siarce przed świętymi aniołami i przed barankiem.
Even though the world may restrict us from buying and selling, God will still provide for us.
Nawet mimo tego, że świat może narzucić nam ograniczenia kupowania i sprzedawania, to Bóg jednak zaopiekuje się nami.
Jesus said in Matthew chapter six, verses thirty-one through thirty-three, Therefore do not worry, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear?
W Ewangelii Mateusza sześć, trzydzieści jeden po trzydzieści trzy czytamy słowa Jezusa. Nie troszczcie się więc mówiąc, cóż będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo w co się ubierzemy, bo o to wszystko poganie zabiegają.
For after all these things the Gentiles seek. For your heavenly Father knows that you need all these things.
Wie bowiem wasz Ojciec Niebieski, że tego wszystkiego potrzebujecie.
But seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added to you.
Ale szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane.
W Księdze Izajasza trzydzieści trzy szesnaście czytamy, że będziemy mieli co najmniej wodę i chleb.
Isaiah chapter thirty-three verse sixteen seems to indicate that at least our bread and water will be sure. It says, He will dwell on high.
Ten będzie mieszkać na wysokościach, zamki na skałach będą jego ucieczką.
His place of defense will be the fortress of rocks.
Będzie mu dany chleb i wody mu nie zabraknie.
Bread will be given him. His water will be sure. I'm guessing our food will be delivered to us by birds or ravens like it was to Elijah the prophet in First Kings chapter seventeen verses four through six.
Zgaduję, że chleb będzie nam dostarczany przez ptaki, na przykład kruki, tak jak to miało miejsce w przypadku proroka Eliasza, o czym czytamy w pierwszej Księdze Królewskiej siedemnaście cztery po sześć.
If you've been inspired by what you've learned in this video so far, then you're sure to enjoy the upcoming prophecy video series entitled Revelation's Final Warning by Amazing Facts.
Jeśli zainspirowała Cię treść dzisiejszego odcinka, to zachęcam Cię do obejrzenia serii wykładów produkcji Amazing Facts zatytułowanej Ostatnie ostrzeżenie Księgi Objawienia.
Revelation's Final Warning is a live fourteen-part series on the three angels' messages in Revelation chapter fourteen.
To seria składająca się z czternastu wykładów traktujących o przesłaniu trzech aniołów z czternastego rozdziału Księgi Objawienia.
The three angels' messages are God's final warning to this world before the second coming of Jesus.
Przesłanie trzech aniołów to ostateczne Boże ostrzeżenie dla tego świata poprzedzające powrót Jezusa.
The video series will be presented by Pastor Doug Batchelor, president of Amazing Facts, his sidekick, Pastor John Ross, and a host of other good speakers.
Seria ta będzie prowadzona przez pastora Douga Batchelora, dyrektora Amazing Facts, jego asystenta pastora Johna Rossa oraz innych dobrych mówców. Start wykładów przewidziany jest na czternastego stycznia i można je będzie oglądać online lub też osobiście w kościele Granite Bay Hilltop w Kalifornii.
This event starts on Friday, January the fourteenth, and you can watch it online or in person at the Granite Bay Hilltop Church in Granite Bay, California. For more information about this event, including the schedule, where you can watch it, and the address of Granite Bay Church, click on the link in the video description.
Aby dowiedzieć się więcej na temat tego wydarzenia, gdzie można je obejrzeć oraz jaki jest adres kościoła Granite Bay, kliknij link w opisie tego odcinka.
The United States of America started out as a Christian country, but the book of Revelation reveals that it will end up speaking as a dragon, restricting religious liberty and enforcing false worship.
Stany Zjednoczone Ameryki zaczynały jako chrześcijański kraj, jednakże Księga Objawienia mówi nam, że ostatecznie będzie przemawiać jak smok, ograniczając wolność religijną i wymuszając fałszywy kult.
Protestants and Catholics will unite to form a church-state union to enforce the mark of the beast, and false miracles will be performed to deceive people.
Protestanci oraz katolicy zjednoczą się, aby stworzyć unię państwa oraz kościoła celem wprowadzenia znamienia bestii i by zwieść ludzi, dokonywane będą fałszywe cuda.
Those who reject the mark of the beast will not be able to buy and sell, and a death decree will be issued against them.
Ci, którzy nie przyjmą znamienia bestii, nie będą mogli kupować ani sprzedawać i wydany zostanie przeciwko nim dekret śmierci.
However, God will provide for them, and their bread and water will be sure.
Jednakże Bóg zaopiekuje się nimi, zapewniając im wodę i chleb.
Those who accept the mark of the beast will be able to continue buying and selling.
Ci, którzy przyjmą znamię bestii, nadal będą mogli kupować i sprzedawać, jednakże doświadczą siedmiu ostatnich plag i ostatecznie będą na zawsze zgładzeni.
However, they will experience the seven last plagues and be eternally lost. Which side of the issue will you stand on?
A po której stronie ty się opowiesz?
If you want to make a decision to stand for religious liberty and reject false worship, let me know in the comments section.
Jeśli chciałbyś podjąć decyzję dla wolności religijnej i odrzucić fałszywy kult, napisz o tym w komentarzu.
This video is part of a series I'm doing about Revelation chapter thirteen.
Dzisiejszy odcinek jest częścią serii o trzynastym rozdziale Księgi Objawienia. Jak dotąd przygotowałem już jeden materiał o ujawnieniu tożsamości bestii podobnej do pantery, a oglądany przez Ciebie teraz odcinek jest drugim w kolejności.
I've already done one video identifying the leopard-like beast in the beginning of the chapter, and this is the second video in the series. In my next video, I will identify exactly what the mark of the beast is.
W następnym odpowiem na pytanie, czym jest znamię bestii.
Click on the video which you see on the screen to watch this series from the beginning.
Kliknij w wideo, które widzisz na ekranie, aby obejrzeć tę serię od początku.
Don't forget to subscribe if you're new and click the bell so you get notified when I upload my video about the mark of the beast.
Nie zapomnij o subskrybowaniu mojego kanału i kliknij dzwoneczek, aby być na bieżąco, gdy będę publikował kolejne materiały o znamieniu bestii.
Thank you for watching, and God bless you.
Dziękuję za obejrzenie i niech Bóg Cię błogosławi.